Ośrodek Pomocy Społecznej przypomina, że w tym roku nie trzeba składać wniosków do programu pięćset plus oraz że nastąpiły ważne zmiany w funduszu alimentacyjnym. W tym roku nie trzeba składać wniosków o przedłużenie świadczenia pięćset plus, ponieważ te świadczenia, na które były składane wnioski, zostały przyznane do końca maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Chyba że w rodzinie przybyło dziecko, wówczas wniosek należy złożyć. Od pierwszego lipca natomiast można składać wniosek na program Dobry Start w wysokości trzystu złotych na dziecko.
Składać wnioski mogą rodzice wszyscy, niezależnie od dochodu. Świadczenie jest przyznawane na wszystkie dzieci uczące się, również te, które idą do szkoły policealnej albo do szkoły dla dorosłych, do ukończenia dwudziestego roku życia lub w przypadku osób niepełnosprawnych do dwudziestego czwartego roku życia. Świadczenie to przyznawane jest w kwocie trzysta złotych jednorazowo przy rozpoczęciu roku szkolnego.
Wnioski na Dobry Start będą przyjmowane do trzydziestego listopada. Rodzice ósmoklasistów muszą pamiętać o ważnej sprawie.
Ważne dla rodziców ósmoklasistów jest to, że szkoły listy przyjętych dzieci ogłoszą dopiero dziewiętnastego sierpnia, a warunkiem przyznania tego świadczenia jest prawidłowe wypełnienie wniosku i wskazanie, do której faktycznie szkoły dziecko pójdzie. Ponieważ rodzice będą tą szkołę znali dopiero po dziewiętnastego sierpnia, dopiero wtedy mogą na to dziecko złożyć wniosek. Jeśli w rodzinie jest więcej dzieci szkolnych, to na pozostałe dzieci wniosek można złożyć już teraz, a na tego jednego ósmoklasistę złożyć wniosek pod koniec sierpnia, kiedy już będzie wiadomo, do której szkoły dziecko pójdzie.
Od pierwszego lipca weszły w życie dwie zmiany dotyczące funduszu alimentacyjnego.
Pierwsza z nich to jest zwiększenie kryterium dochodowego z obecnych osiemset złotych na dziewięćset złotych na osobę w rodzinie i taka nowość całkowita w funduszu, wprowadzenie tak zwanej zasady złotówka za złotówkę w przypadku przekroczenia kryterium dochodowego. Jest to bardzo korzystne rozwiązanie, gdyż przekroczenie kryterium dochodowego o niewielką kwotę nie będzie już powodowało całkowitej utraty prawa do świadczenia, a jedynie kwota wypłaty będzie pomniejszana o kwotę tego przekroczenia. Z tym, że te zmiany będą miały zastosowanie do wniosków składanych na nowy okres świadczeniowy.
Na stary okres świadczeniowy obowiązuje jeszcze stare kryterium dochodowe. Od pierwszego października wnioski będą rozpatrywane według nowych zasad. Termin składania dokumentów w formie elektronicznej ruszył pierwszego lipca. Od pierwszego sierpnia można składać wnioski w formie papierowej. Aby zachować ciągłość świadczenia, należy wniosek złożyć najpóźniej do końca października. Formularze dostępne są w Ośrodku Pomocy Społecznej i w internecie.